Cześć wszystkim. W tym filmie będzie podsumowanie miesiąca, właściwie kwietnia dwudziestego czwartego roku. A przy okazji dodam, mamy rocznicę podsumowania miesiąca. Jestem z tego zadowolona. I tym razem lecimy znowu kolejny rok razem przez tą serię. Robiłam ankietę na temat, czy odcinki mają być łączone, czy mają być osobno. I większość z Was stwierdziła, żeby było dwanaście filmów w roku, czyli każdy miesiąc osobno, ale pewna część Was też chciała, żeby były dwa łączone. Dziękuję za wszystkie oddane głosy i postaram się może zrobić formę zróżnicowaną. A przy okazji cześć, jestem Blanka i witam Was na moim kanale. Zapraszam do oglądania, słuchania, jak tylko chcecie, możecie puścić tę formę filmu.
Supposed to know on our own. Together we can go slow. Why don't you leave it all to me? I know how hard it all can be.
Więc pokażę Wam najpierw tytułową stronę na kwiecień. Może nie jest zbyt ciekawa, ale jest prosta i jest coś takiego. Jest to dzienniczek, który prowadzę już od razu. W tym roku będzie marzec, kwiecień, dwa lata. Ja sobie tutaj otworzę z jednej strony, a przy okazji dodam na maj, jakbyście chcieli wiedzieć, mam taki bardziej kawowy. Tam przygotuję. Otwieram już na zarówno jak i dzienniczek mój, jak i mój kalendarz z Kika. Taki zwykły, prosty, prościutki kalendarzyk. Więc już szykuję, więc pierwszego mieliśmy lany poniedziałek i prima aprilis. Tak, i były wtedy u nas święta. Na te święta miałam spacerek jakiś, na przykład lanie się wodą z rodzeństwem, czy tam yy, napój bezalkoholowy. U mnie mnie próbowali wrobić yy, różnymi rzeczami, ale się, nie, ale się raz komuś udało, ale nie pamiętam, co to było. Później miałam ostatni tydzień praktyk, drugi, ósmy, więc miałam drugi, trzeci, czwarty, piąty i ósmy były praktyki. Więc skończyłam przygodę z doświadczeniem zawodowym. Tutaj miałam na przykład właśnie tego pierwszego dnia, no miałam na przykład tutaj co końcówka była, to albo mało do robienia, albo nici. Na przykład yy, rano na przykład Różne rzeczy tu pisałam, na przykład dnia czwartego nie mam, a mam dzień piąty. Na przykład też wstawiałam dla was film, robiłam film i wstawiałam. Też na przykład jeździłam rolkami, widzę. Jak przypominam sobie, wstawiałam film trzeciego miejsca, film jeden z filmów. Później robiłam filmiki na TikToka właśnie. Mieliśmy przeciw alarm, alarm przeciwpożarowy. I potem miałam nockę, byłam na nocce i czytałam książkę Dlaczego... I wam pokażę tą książkę, bo mi się tytuły mylą. To jest wszystko, czego ci nie mówią, gdy jesteś nastolatkiem. I to jest... Proszę. E, miałam małą awarię, kiedy jechałam jednego dnia. Trzeba zapadkę zmienić miejsca. Także więc miałam mały potop książki i tutaj mam na przykład spacer. Eee, mój kuzyn właśnie yy, był problem taki, bo chciał się bawić, ja nie, nie, moje próby nie wyszły, nie? Wiecie, mi takimi tekstami walił, że ja człowieku, ogarnij się. I później się źle czułam w nie sobotę szóstego. Niby spacer właśnie tutaj jakieś, się z tym źle czułam, czułam, że pozwoliłam sobie wejść na strefę, której nie chciałam przekraczać z e, osobami, nie? Później miałam wycieczkę fotograficzną do konkursów, to zdjęć nie mogę publikować, więc były lody, na przykład słuchałam podcast. Ja zwykle słucham podcastów, ogarniam się podłoga podcast. To jest mój ulubiony podcast, jestem na bieżąco, nadrobiłam, w tamtym roku zaczęłam słuchać i na bieżąco jestem z odcinkami. Ym, fotografowałam makro, że aż wyszły cudnie. Jak będą po wynikach konkursu, może wam na podsumowanie roku wam wstawię te zdjęcia. Cudne mi wyszły. Yy, poprawiłam zdjęcia konkursowe i tutaj na przykład yy, yy, owady na kwiatkach robiłam właśnie. Yy, jakieś kwiatki na przykład w Goleniowie czy coś. Jadłam obiad, ale był za duży. I szukaliśmy miejsca nad jeziorko. A później kończyłam właśnie praktyki tego ósmego, fotografowałam tulipany, jak szło sobie tam długo zostałam. Ogarniałam sprawy, znaczy ten dzienniczek, takie rzeczy, mam opinię, to wam wlepię, jak będę, będzie, to wam wlepię, może będziecie mogli przeczytać. I później właśnie książkę wam, którą pokazywałam wcześniej, kończyłam ósmego kwietnia. I później kończyłam do szkoły, miałam zmęczone oczy, wiecie. I ja miałam pisać C V. I moje pisanie C V rozłożyło się na kilka dni, przez to miałam na przykład problemy w programie, tutaj, że płatne i mnie to dobijało. A że dziesiątego miałam lekarza, wyobraźcie sobie. Wtedy C V wróciłam do domu.
W ogóle mój lekarz to się zachował jak Sigma, po pięciu minutach wyszedł z gabinetu i mówię zapraszam. A z nim się niby nie da gadać. No, w rzeczywistości opowiadam, jak to się udaje, bardzo szczęśliwa, ono takie zdziwione. Wyjdzie zwykle melancholiczka, nie? I później poznałam koleżankę, co było dziwne, ale zbieg okoliczności. Także więc, yy, później miałam, wstaw-, wstawiałam kolejny film właśnie, pomyłki w zadaniu, przez które oberwało mi się, zakupiono zdjęcia klasowe, które przesklejałam do kroniki, wiecie, mi się przez to humor po-, popsuł ja na angielski. Co? Bo nie mogłam być, pani, ja tłumaczę, no, za zadanie mieliśmy jeden dostać, no tylko za jeden błąd radykalny. No bo później miałam, że wywoływałam zdjęcia różne właśnie, zdjęcia, yy, nagrywałam filmy, yy, do C V robiłam, yy, też raz byłam u fotografa właśnie zdjęciem do C V, sprawdzałam, ile angielski umiem, żeby wiedzieć. Później yy, poprawiałam zdjęcia różne, znaczy zdjęcia wywoływałam do konkursu dwunastego i byłam u fotografa przy okazji i chodzę do jednego w Stargardzie, Martyna Rafał. To jest jedyne miejsce, do którego łażę, ceny okej. Później pisałam miniaturę, robiłam, tutaj już miałam znowu napój bezalkoholowy. I później miałam, że czternasty, czyli ogólnie drugi weekend. Ja na przykład zmieniałam opis, zmieniałam miniaturę. Miniatura komórki grzybowej. Bo tam była komórka, tytuł był błędny. Na przykład uczyłam się dialogów dwóch naraz, a to był błąd. Potem ja wysyłałam prace konkursowe, jakieś selfie, bukiet sobie fotografowałam, który mam w domu, sztuczny. A, po, a szesnasty to byłam, miałam sprawdzian z wesela. Była gruba <laughs> rura. Dobra, pomińmy tą grubą rurę, to zostawię dla siebie osoby... Dobra, nieważne, tak pomiń. Miałam konsultację i ja na niej mówię, no. No i pani, reputacja, takie rzeczy. I później miałam jakąś kartkówkę, ankietę, miałam, że odpowiedź. Szukałam fotek rzepaku, polu rzepakowemu. Szykowałam materiały do kroniki, oczywiście ja jej wszystkich nie ogarnęłam. Chciałam właśnie pisać, yy, miałam pomysł, że zrobię tak. Miejsce, osoby, miejsce, osoby. Ale nie mam wszystkich. osiemnastego na przykład poprawiałam zdjęcia, podliczałam punkty. O, odpowiedzi z dialogu, wykonywanie prac do galerii, czy nie wiem, o co chodziło. I na przykład dziewiętnastego miałam na przykład mało lekcji, wtedy nadrabiałam filmy do obejrzenia. Wypowiadałam się z komentarzy pod rolką, gdzie naprawdę ludzie różne coś tam, fiku miku i Nie wiadomo, co ludziom chodziło. Miałam kawę, fotografowałam przyrodę, szukałam vlogów dla siebie, właśnie słuchałam podcast. Zepsułam dwie potrawy, mojej siostrze kisiel zepsułam. Ustawiłam budzik na zły dzień wtedy i w niedzielę się obudziłam o piątej dwadzieścia zamiast w poniedziałek. A właśnie w niedzielę jak wstałam, później się zdrzemłam, to miałam kawkę, robiłam notatki, ciasto piekłam bodaj i słuchałam audiobooku. Później tak miałam znowu kawę, właśnie robiłam weekly vloga. Yy, mieliśmy takie gry terenowe w szkole. Mam pozwolenie na koleżanku, od koleżanki, żeby zdjęcia wstawić. Bardzo mi fajnie, miło się z nią bawiło. Jak oglądasz, to git. Bardzo fajnie, tam yy, no takie różne rzeczy. Raz nawet wicedyrektorce na matmę wbiliśmy, ona była tak zła. Nie polecam, nie bijać, <laughs> lepiej tak nie róbcie. I później tak, dwudziestego trzeciego robiłam kartkę, kupiłam, kupowałam kartki, byłam na mini zakupach, byłam na deserze, miałam skrócone lekcje, bo rada pedagogiczna, szykowałam kartkę dla dziadka. A gdzieś zdjęcia? Zdjęcia też mam. Yy, dwudziesty drugi. Tutaj miałam dokładnie, jak się bawiło, takie rzeczy, to to mam spisane. Później miałam szkolenie, byłam ciągle głodna i męczyłam się w Excelu. Polecam. Nie polecam. Miałam tam moje kartkówki, jedna przeniesiona z następnego dnia, był sobie apel, tu sprawdzian, tu selfie w lustrze. Drzemałam. Wiecie, ile kanarów w tamtym miesiącu spotkałam? Codziennie kanar. Ta, u nas na busie to najczęściej jak wracam szesnasta pięćdziesiąt, to kurde dzwonów ma jakieś zadupie. I miałam w piątek skrócone lekcje i dekorowałam salę i jechałam do mojej babci busem, do niej. A ty w ogóle coś tam, mojej znajomej bratku dali like, nie mówił, no mnie zaczepiła, ja może jest po prostu sejtania na mnie miał. A może nie można się spytać, ile człowieku bilet kosztuje? Ja tam jeżdżę, na ich stronie jest rozkład, który nie wi- ponoć wiem, że nie funkcjonuje. Nie polecam. I później miałam tak, dwudziesty siódmy imprezka, obiadek rodzinny. Pogryziona przez komary. Bawiłam się, znaczy tu się tańczyło, tu coś przy starociach, nie? Właśnie zauważyłam, że moja ramka jest... Yy, ramka na zdjęciach, którą mam w pokoju, koło biurka, jest po prostu przykrę... pochylona. Się bawiłam, później miałam tak. Długo trzymałam, bo, bo mam spadek po cukrze dużym. Zrobiłam zadania domowe, o które zapomniałam. Robiłam serniczek, dwudziesta druga trzydzieści byłam w domu. Znaczy dwudziesta druga, około dwudziestej trzeciej byłam w domu, wiecie, poszłam spać i takie no.
dwudziestego dziewiątego robiłam zadanie egzaminacyjne jakieś tu miałam. Tutaj miałam jakieś dziwne sny. Miałam za... To było, właśnie to były właśnie w nowym planie. Moja pani od chemii miała załamania nerwowe na biologii i chemii przy odpowiedziach. Ciepło. A dwudziesty dziewiąty sen był taki. Po pier- pierwsze z nich było tak, że jedzie sobie rodzinka. Jedzie sobie rodzinka po, drogą leśną z miasta większego do mniejszego. Szukali sali na jakieś przyjęcie czy coś. Spotkali gościa po drodze. Oni zagadali. Dzieciaki normalnie wychodziły tylko, wy, wysiadały tylko z auta. A jak wchodziły? Przez bagażnik. To jest, uwaga, to było tak creepy, że ja się z tego śmiałam. A się <laughs> tak śmiałam. I mniejszy. I oni tam, gościu okazał się stworem, syn to zauważył, jak, jak on się o tym dowiedział, on nie mógł tego wygadać w tym mieście, on nie powiedział gościu, gdzie nie może gadać. Wyjechali z miasta. Siup. Tyle się na to morwała. A później miałam sprawdzian, chciało mi się spać. Nie wyłączenie budzika. Więc no, taki był mój kwiecień. A przy okazji mamy status życia tekojowski zakończone. W niektórych rankingach tam dałam hash w rankingi, ale to kończyłam w tym miesiącu. Czas na galerię zdjęć.
I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. All mine, I'm yours, you're mine. All mine, all mine, I'm yours, you're mine. All mine. Why you keep on asking about my friend, bo? Mess around and put up in the friend zone. With you is like being in the end zone. Touchdown, touchdown, ayy. I be in the box like it's bento. Hear my heart beating, what's the tempo? Ain't the game running through your tempo. Bust down, bust down, ayy. I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. All mine.
Ty zostaniesz tu, lecz nasze piosenki warto zapamiętać.
Josi. Starczy? E. Shakira, Shakira!
Wirować jak twój dzień, cały rok. Kiedy inni idą spać, a my tak chodzimy w świat.
Wcześniej.
Ja za tę noc chętnie oddam pięć najpiękniejszych lat. Nie liczy dni, kto szczęście swe sił. Stąd taki
Prześlę.
że tańczyć z tobą chcę całą noc i nie opuszczę cię już na krok. Czekałem jak we śnie, abyś ty objęła mnie, więc tak jak chcę los, że tańczmy tę noc, bo życie tak krótkie jest. No i tak tylko moja, moja, na zawsze tylko moja. I niech tam słonko w życiu świeci, ze tobą mieć gromadkę dzieci. Jak tam słonko płynie czas, niech nam zazdrości cały świat.
Kiedy w końcu ciebie mam, chcę już szukać i pytam. Zrobię dla ciebie to, co chcesz, ty po prostu kochaj mnie. Nie byłoby dłużej być samą, la la.
Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to łapeczka, subiczek z dzwoneczkiem, jakiś komentarzyk. Wpadajcie na moje media społecznościowe, możecie mi... Możecie wpadać też na Wattpada, jak, jak lubicie czytać, się pośmiać. Oczywiście będę poprawiać rozdział jeden, bo miałam problemy dzisiaj. A my się w następnym... Do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!